Dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie w tą nietypową aurę dla Polski, jaką jest prawdziwa zima. Temperatura może i była od kilkunastu lat na minusie, nawet i do minus tam 10-15, ale śniegu, tyle śniegu to nie było. Napadało z 10 cm, 15 cm śniegu napadało przez noc w Lubelskim, w Lublinie właściwie, nie w Lubelskim, bo w Lubelskim nie wiem, może na północy Lubelszczyzny albo na południu Lubelszczyzny nie napadało nic. Dajcie znać w komentarzach, ile u Was śniegu napadało przez ostatnie kilka dni. Wziąłem właśnie, odśnieżyłem schody, bo masakra <laughs> ze śniegiem. I idę do samochodu po lampę, którą dzisiaj zamontujemy. I idę do samochodu po laptopa, bo zostawiłem wszystko, żeby to jak najszybciej odśnieżyć. Flagi powiewają już na tym wietrze małym. A tutaj chyba będzie trzeba odśnieżać jeszcze przynajmniej ze dwa razy. No nic. Biorę drabinę i montujemy lampę, która jest tam. I ja wam jeszcze coś pokażę, co kupiłem. A kupiłem dość dużo rzeczy z AliExpressu. Też pod nowy produkt do Hot Wheelsów. Znaczy półprodukt, produkt. Półprodukt, który da nam produkt do Hot Wheelsów. Ale w tym momencie zajmę się lampą. Lampą, bo ta lampa już mnie troszeczkę, nie powiem, irytuje. Szczególnie, że po ostatniej robocie w tamtym roku, gdzie materiał gdzieś tam się pewnie tutaj wyświetli albo możecie go znaleźć na kanale, byłem troszeczkę zdenerwowany. Kupiłem do domu inny wentylator z lampą, większy, i ten stwierdziłem, że dam tutaj. Już nie będę kupował używek na Vinted, gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam, tylko sprawdzona ta lampa kosztowała w Leroy Merlin, z tego co pamiętam, 800 zł kilka lat temu, około 5. Kupiłem do synka pokoju podobną lampę z AliExpressu za 200 zł. Duży wentylator z lampą, tak jak jest w Stanach, tylko że bardziej nowoczesny, LEDowy. Kupiłem za 200 zł do salonu, duży, metr chyba 20 albo metr 10 średnicy, rozpiętości skrzydeł. Do sypialni teraz kupiłem 68 cm wentylator, też ze skrzydłami takimi normalnymi. No i wymieniłem ten. Ten się nie opłaca sprzedawać, no bo za niego wezmę ułamek ceny. Wiadomo, gwarancji nie ma, nic nie ma. A tutaj akurat wymienię tą lampę i będzie, mam nadzieję, git. No dobra. Wentylator zamontowany. Pasowałoby zrobić Lumos <laughs> i zobaczyć, czy działa. Znaczy światło na pewno będzie działać. Pytanie, czy pilot. Oczywiście baterii nie kupiłem żadnych.
Oho. I pytanie dlaczego? Ja w tym lokalu jakiś niefart mam do lamp. Wzięła i spadła. I się połamała. Pilot. Ale działa. Działać działa. Ale połamana jest. Jak widać zresztą. Kurwa. 800 zł ta lampa kosztowała kiedyś. Ale przynajmniej działa. Cyk. Białe. Mocniej. Słabiej. Jak kto woli. Ściemnianie. Wiadomo. Wentylator. Ma 6 biegów, ma przód, tył. Weźmiemy rear, czyli żeby dmuchało w sufit i żeby rozdmuchiwało powietrze w ten sposób, a nie w ten tłoczyło. Tak sobie ostatnio pomyślałem, po co mam kupować nowy mikrofon, jak przecież mikrofon bezprzewodowy mam. Bo chciałem polepszyć trochę jakość audio. Słyszycie, jakie to audio jest? Czy jest dobre, czy jest złe? Nie mi oceniać. Znaczy, mi też, ale chciałem to audio troszeczkę polepszyć. No ja przecież mam mikrofon Boya bezprzewodowy. Z nadajnikiem, z odbiornikiem. Tylko że miałem taki problem, że mam Lightning, czyli do iPhone'a, no typowo do iPhone'a kupiony, bo miałem nagrywać coś innego kiedyś. Nie miały być to TikToki stricte. Mam TRRS i mam TRS, czyli mini jacki. One się różnią tym, że jeden ma dwa złącza, drugi ma trzy złącza. Tym można TRRS od TRS rozróżnić. No i chciałem do DJI Osmo Action 3 kupić mikrofon. Nie oryginalny DJI-a, tylko zamiennik. Zamiennik, no Boyi czy jakiejś innej tam firmy, którą mam wybraną. Mikrofony od 150 do 250 zł za jedną sztukę tak naprawdę, za komplet, taki jak ten. No i ja sobie przypomniałem, że można sobie kupić coś takiego jak USB-C micro jack, użyć złącza micro mini jack TRRS, czyli trzy te złączki, żeby miał, trzy kreseczki. Podłączyć to do mikrofonu, no to się fajnie tak adapter wbija. Oczywiście adapter można kupić, taki adapter jak ten Lightning, można kupić USB-C, on kosztuje 69 zł.
Nie wiem, czy w tej obudowie by mi się to zmieściło. Jeżeli to się sprawdzi, to może się pokuszę. Nie wiem jeszcze, ale ten adapter fajnie działa, bo on bardzo ciasno siedzi i tutaj z boku, tam gdzie się ładuje USB-C, można podpiąć i wtedy mikrofon jest wykrywalny. Do czego dążę? Wydrukowałem sobie wczoraj taki adapterek. On jest do przeprojektowania, bo nie ma tutaj wejścia, miejsca na przycisk do włączania. Fajnie się zaklikuje i on się już nie rusza. Mam szynę montażową, wy tego teraz nie widzicie, ale tą szynę też będę musiał przeprojektować, żeby ona się zaklikiwała, żeby ona się nie ruszała. I teraz będzie za chwilkę stop, żebym mógł podpiąć mikrofon, żebyście zobaczyli różnicę. I teraz już widzicie różnicę. To jest mikrofon krawatowy firmy Boya BYWM3 z USB-C lub Lightningiem. I napiszcie w komentarzu, czy jest jakaś różnica. Ja dopiero się dowiem, jaka jest różnica wtedy, kiedy będę montował. Także taka jest różnica w mikrofonie. Nie wiem, czy tutaj przypadkiem nie jest redukcja szumów jakaś włączona, więc możecie mi to wybaczyć, bo niestety nie można się podpiąć do tego mikrofonu za pomocą telefonu i żeby można było sobie zmieniać ustawienia jakieś w nim. On ma jakieś przyciski plus, minus i tak dalej i to można tym wszystkim sterować. Będę musiał się rozeznać w internecie, jaka instrukcja obsługi jest do tego, z tego względu, że nie mam już instrukcji obsługi do tego mikrofonu. A co chciałem Wam jeszcze pokazać? Z takich rzeczy, które będą upgrade'em w tym roku. Lampka Telesina do DJI Osmo Action 3, 4, 5 Pro i 6. I ona bardzo fajnie działa. Jednym przyciskiem możemy sobie ją włączyć. Ma różne tryby, moce, ma miganie na przykład. Ma żółte światło, takie 4000 kelwinów, czyli żółto-białe, neutralne i białe. I teraz mocowo tak to wygląda. Także bardzo fajne usprawnienie, tak myślę przynajmniej. Zobaczymy, jak wyjdzie w boju. Dobra, jest 9:33. Ja bym poszedł sobie zrobić kawy, bo wiecie, że można używać szelek do kamery. A ja kupiłem sobie coś takiego magnetycznego. To jest taka tarcza. Ta tarcza ma bardzo silny magnes.
Tutaj się montuje kamerę na złącze GoPro, czyli tak naprawdę każdą można, jeżeli się kupi adapter. I co? I to się wkłada, można sobie palce przytrzasnąć oczywiście. Można sobie włożyć to pod bluzę. Bierzesz to na szyję, ziomeczku lub ziomczynio. Wkładasz sobie to pod bluzę. Wygląda, jakbyś nic nie miał, nic nie miała. Cykasz sobie i masz to na klacie. Można sobie to elegancko teraz trzymać. To się tak trzyma. Można sobie wyprostować. Cyk. I mam tutaj cały zestawik. Bez szelek, bez niczego. Kamera po prostu zamocowana z mikrofonem. Mam dwie ręce wolne, mogę Wam pokazać. Tu mamy cup holder do BMW E87 w schowek. Zamiast tutaj, gdzie jest pilniczka, tu mamy schowek do kieszeni. Tutaj nam się coś zrobiło. Extrude 11 minut. Tu mamy cup holder do Skody Octavii jedynki. I od razu sobie poczyścimy te stoły, żeby nie było z tych resztek. No, tu się drukuje, tu się drukuje. Cyk, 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 cyk. Jak przejeżdżacie palcami, rękami macacie ten stół, to musicie zawsze go wymyć, ewentualnie zapsikać hegronem. Wtedy to jest odpowiednia warstwa taka nietłusta się robi. A tutaj się drukują nóżki pod kółka, takie do stołów, czy do mebli i do wszystkiego innego, do łóżeczka dziecięcego dla mojego syna, żeby można było łóżeczkiem jeździć. No i kratka do BMW E30, E60. No i tak to wygląda. Klient przyniósł wczoraj jeszcze nadchodne taką sztycę. To jest sztyca siodełkowa i trzeba będzie do niej dorobić tulejki. Takie małe pizdryki. O, coś takiego. To nachodzi na to. Tu jest już dość duży luz jak na taką tulejkę. I ta tulejka wchodzi tutaj. Cyk. I to się trzyma. Chociaż smaru by nawalił i jakiegoś towotu. Też by się trzymało. Czy żebym sobie włożył, już nie wyjmę? Nie no. Jest luzik. Jest sucho przede wszystkim. Ja bym tu na smaru nawalił. Gdybym jeździł na rowerze i miał takie rzeczy robić, to pewnie bym nawalił smaru.
No, dobra, biorę się za to. Bardzo proste. 4 sztuki takie. Przygotujemy sobie jedną i co? I wydrukujemy. Jak się wydrukuje, to Wam pokażę. Mamy tutaj sztycę siodełka i mamy tutaj tulejkę. Tulejkę wydrukowaną z PET-u, z PETG dokładnie. Lewa to jest PET, prawa to jest oryginalna. Może włączymy jeszcze światełko. 3 tulejki mamy wsadzone, stare jeszcze i jedną mamy nową. Pasuje na ścisk, nie chcę tego wciskać w tym momencie, bo też chcę klientowi pokazać. Drukuje się kolejnych 8, bo ta była testowa. 8 będzie dla klienta nówek sztuk. Tutaj wchodzi dość ciasno. Tak samo na to nachodzi dość ciasno. Nie ma żadnego luzu. No i mamy wydrukowane 8 sztuk. 4, 4, wszystko jest. Teraz musimy każdą sprawdzić, czy wejdzie w tą dziurkę. Elegancko sobie wchodzi. Tam podejrzewam, że trzeba będzie przeczyścić troszeczkę. Git, a jeszcze z oryginałem porównamy. No tutaj miał luz, tutaj miał luz, a tego luzu już nie będzie. Jeszcze wczoraj przyszła drukarka 3D od klienta. Uszkodzona. Na gwarancję oczywiście. Nie do zwrotu, tylko na gwarancję. Będziemy ją naprawiać. Muszę ją właśnie w tym momencie wyjąć i zobaczyć, co jest nie tak. Podobno po włączeniu zasilania monitor się nie świeci, ten ekran dotykowy się nie świeci. Trzeba sprawdzić, czy to na pewno jest to. Zrobić zdjęcia, ewentualnie nagrać filmik i wysłać to do Bambu Laba. Bo tak to się odbywa, że klient może do mnie wysłać drukarkę na gwarancję, wtedy ja to wymienię. Bambu Lab wyśle mi wszystkie potrzebne rzeczy, ewentualnie powie, co zrobić, co sprawdzić. Ewentualnie szybsza droga to klient pisze po prostu bezpośrednio do Bambu Laba, do producenta na podstawie faktury czy paragonu, może to, czy numer SN podaje i wtedy jest najszybsza droga, najkrótsza droga, najszybsza droga w pomocy bezpośrednio przez producenta. A jak wysyła produkt do mnie, to ta droga się wydłuża. Dobra, wyciągnąłem bazę. Podepniemy sobie ją do prądu. Podepniemy sobie ją do prądu i zobaczymy, czy się coś dzieje. Tu się świeci, ale monitor nie reaguje. Tutaj już nie reaguje nic. Pójdę zobaczę, jak to w moich drukarkach wygląda. Bo białe światło, mi się wydaje, że tam nie powinno być białe światło. A może? Nie no, białe jest, dobra. Białe jest, jeszcze szybko paczkę spakuję jedną, bo mam jedną paczkę do spakowania z wzornikami, bo klient na nią czeka dość długo już. Kręcam i tak widzę w tym miejscu coś się zadziało i to niefajnego się zadziało. <clears throat> Dzwonię do klienta.
Żeby mu o tym powiedzieć, bo powiedział przez telefon, że nie było żadnego zwarcia. Mamy winowajcę. Mamy, moi drodzy, winowajcę. Nawet włączę zasilanie, żeby wam pokazać. Ten winowajca jest w tym miejscu. Jakiś tranzystor po prostu sobie wybuchł i nadtopił obudowę. Ja obstawiam, że przeszło dziś przepięcie na poziomie listwa, gniazdko w ścianie, listwa, drukarka. Tak powiedziałem też klientowi. Klient powiedział, że to do listwy było, do przedłużacza tak zwanego. No nic, robię zdjęcia i wysyłam do Bambu. Zobaczymy, co odpowiedzą. No to nie jest wina użytkownika, no bo to moim zdaniem jest to wina złych komponentów. Złych komponentów z tego względu, że no producent powinien dobre komponenty dawać. Mimo że ta drukarka kosztuje, nie wiem, tam około 2200 zł dla klienta docelowego, dla mnie trochę mniej, to i tak drukarka powinna być na dobrych komponentach złożona nawet w tej cenie. Nie powinni na tym oszczędzać, w nadmiarze oszczędzać, no bo to wiadomo, na plastiku można oszczędzić, na czymś można oszczędzić, ale tutaj nie powinni oszczędzać ani grama na takiej elektronice. No chyba że chcą potem wymieniać. Będziemy odśnieżać. Zobaczcie, jakie są schody. Takie, że ja <laughs> No, <laughs> takie zaspy, że się w głowie nie mieści. Masakra. Uff. Nie no kurwa, jutro z łopatą przyjeżdżam. Wziąć łopatę z piwnicy, jeżeli ją ma jeszcze. Łopata, którą ma 26, 14 lat, prawie 14 lat. W czerwcu minie 14 lat. Z pierwszym samochodem ją miałem, znaczy miałem z pierwszym samochodem, kupiłem samochód, dostałem od rodziców samochód pierwszy, Renault Megane Coupé, jedynkę, <laughs> super samochód. Kupiłbym teraz i zrobił z niej projekt jakiś pod druk, może w przyszłości. Te samochody nie są drogie, 1.6, 2.0, F4R, tam był silnik chyba benzynowy, zajebista sprawa. I co? I miałem tylko na przodzie zimówki, bo wtedy było cienko z kasą u mnie. Miałem na przodzie zimówki, z tyłu miałem letnie, tylko takie letnie, takie żylety powiedzmy, takie z grubym bieżnikiem. I co? I zawsze ze sobą <laughs> woziłem łopatę, <laughs> bo nie wiadomo, kiedy się mogłem zakopać. Ten samochód dużo palił, lekki był, dużo palił benzyny.
I często się zakopywał. <laughs> Wydrukowałem sobie finalną wersję chyba obudowy na mikrofon. To jest wersja stara, taka błyszcząca, warstwa po warstwie, a tutaj jest wersja Fuzzy Skin, czyli taka strukturka zrobiona. Wygląda to, jakby był wydruk zniszczony, ale nie jest. Taka chropowata skórka, żeby warstwy poukrywać. No i zaraz zobaczymy, czy to w ogóle spasuje, jak to będzie wyglądało. Jest do poprawy. Jest do poprawy, bo się nie chce wsunąć. No, trochę tutaj miejsca zabrałem z tej wsówki. Chyba za dużo po prostu. I stopka nie wchodzi. Tu ta stara jest za luźna, a ta po nowemu w ogóle się nie wsuwa. Ja bym chciał, żeby to było tak mega, mega ciasno. Jak Wam się podobał odcinek i nowa jakość audio, dajcie znać w komentarzach, zostawcie łapkę w górę, komentarz dla zasięgu, jeżeli nie chcecie napisać, co myślicie o nowym audio, i subskrybujcie kanał. Cześć!